Harold-naukowiec i czara much.
Znalazłem kamień!
Tak, to jest kamień.
A tu jest wielki króliczy hełm z rogami! Jest taki ciężki, że wpycha mi głowę i przestaje mieć szyję. E, to musiał być duży królik. A to magiczna różdżka!
Owen, przecież to patyk.
No nie wiem! Widziałem ten film, yy, no ten o dzieciaku, który poszedł do magicznej szkoły. I on miał różdżkę, która była patykiem. Więc nie wiadomo, czy zwykły patyk to nie magiczna różdżka, dopóki się nie spróbuje.
Jestem pewien, że nie jest magiczny.
Hej, i tak go wypróbuję. <laughs>
Spróbuj bez rąk!
Okej! Whee!
Cody, huśtawku spada koku!
A!
Czy wy to widzieliście?
Tak! Przez twoją magiczną różdżkę Cody spadł z huśtawki! Naprawdę tak było! Sama widziałam!
Magiczna różdżka? Mówicie serio? Cody zawsze ze wszystkiego spada!
A! U! A!
E, jakoś nie zauważyłem.
Ja też nie. Nieistotne. To magia! Chodźmy do środka i wyczarujmy coś! Magia! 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 Użyj swojej magii, żeby autko jeździło.
E, Okej. Mały radiowozikus Startikus.
Au! Hej, Owen naprawdę czaruje!
Eee, nie. Owen po prostu nacisnął tym patykiem włącznik.
Owen wypowiedział zaklęcie, słyszeliśmy!
Żartujecie, prawda?
Hej, Owen, użyj magii, żeby zamek Cody'ego był super wysoki!
Okej. Niech wyrośnie tu zamkus wysokus.
No i znowu. A!
Magia!
Przez magię wszystko mnie boli, ale przynajmniej mam wysoki zamek.
Co? Nie! Przecież to był zwykły przypadek. Różdżka Owena to zwykły patyk.
Dlaczego tak nie lubisz magii?
Lubię! Ale nawet gdybym nie lubił, to nie musiałbym mówić dlaczego. Może nawet myślę o tym w tej chwili, ale ci nie powiem. Ho, zamierzam spytać wielkiego Hektora, jak on to robi, to przecinanie człowieka na pół. A, a wtedy być może wyrosnę na takiego samego magika i będę jak on.
Cześć, Susan! I pamiętaj, magia nie istnieje!
Magia nie istnieje? Marzenie legło w gruzach!
<laughs> Magia nie istnieje, jasne. To do jutra.
Jeśli twoja magia jest prawdziwa, udowodnij! Weź tę różdżkę i spraw, żebym poleciał!
Okej. Haroldus Samolotonicus!
Au! Au!
Harold? Owen, nie sprawiłeś, że Harold lata! Ty zmieniłeś go w muchę! Wow!
Oj! Aaa!
Zamknijcie okno, bo Harold wyleci!
Harold!
Cicho!
Tam! Biegnijcie za muchą!
Hej! Halo?
Szybko, łapcie go, to Harold!
Tak jest, jak igrasz z wielką magią. Teraz poniosą konsekwencje. Widzę go!
Ostrożnie! Uwaga!
Czy ktoś go gdzieś widzi?
Tam na górze!
A! O. A! Mm. Ha.
Zgubiliśmy Harolda!
Wszystko przeze mnie! Dlaczego ja musiałem zacząć bawić się w czarodzieja?
Stój!
Nie, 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 nie! Wiesz co, ta twoja różdżka mogła się przydać, żeby zmienić Harolda z powrotem w chłopca, jak go już znajdziemy.
O! Aaa!
Porażka.
Okej, jak mi poszło?
Całkiem nieźle. To Harold!
Szybko, zmień go w chłopca!
Muchus chłopakus Haroldus!
Owen, chyba czas powiedzieć szefowi, co się stało.
Okej.
Może będzie wiedział, co zrobić.
<laughs> Pewnie, że tak. Musi znać wiele sposobów na magiczną zmianę muchy w chłopca. Jasne, udawajmy, że to świetny pomysł.
Halo? Może mnie ktoś wpuści?
Opowiedz szefowi o wszystkim, co się rano zdarzyło.
Tak. Um, najpierw się obudziłem, potem wyjadłem z moich płatków wszystkie kawałki w czekoladzie i te w jogurcie też, a resztę dałem kotu. Połowę rozsypał.
Opowiedz o magicznej różdżce!
Właśnie miałem do tego dojść, ale myślę o tych płatkach na podłodze, bo w nie wdepnąłem i ciągle mam na sobie te skarpetki. I jak tylko robię krok, to czuję, jak wszystko chrupie.
Fuj, po prostu mu powiedz!
Okej, znalazłem w piaskownicy magiczną różdżkę, a potem...
Owen, chętnie posłucham twojej niedorzecznej historyjki, ale najpierw Muszę dorwać muchę. Ja, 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 ja.
A kim szef jest?
Krajowym mistrzem w trafianiu w muchę z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego.
Wow, wieki temu. A!
Szefie, nie, to Harold!
Niech szef uważa!
Znowu uciekła. To jest ninja mucha.
Szefie, nie! Szybko! Trzeba go powstrzymać!
Halo, szefie! Czy ktoś mógłby otworzyć mi drzwi?
Któregoś lata, kiedy byłem mały, jedna mucha śledziła każdy mój ruch, obserwowała, czekała. Postanowiłem zająć się półprofesjonalnym polowaniem na muchy, żeby żadne dziecko już nigdy więcej nie musiało się bać much. Ha! Ha! Hu, hua, ha! Szanuję twoje umiejętności, ale szef łatwo się nie podda.
Mogłabym szefowi pomóc. Dzięki temu.
A, puste pudełko?
Hej, gdzie się podział mój pajączek?
To może zostanę przy mojej łapce. Dzięki.
Gdzie szef? Trzeba go zatrzymać!
Widzieliście mojego pajączka pluszaka?
Nie, wybacz. A jak wygląda?
O tak.
A, mam alergię na ukąszenie pająków! A! A! Eee. Nie lubię, jak mnie gryzie pająk. Przestaję wtedy czuć twarz.
A, wracaj, ty, ty latająca spryciaro!
Halo! Chciałbym już wrócić do środka!
Teraz cię złapię. A!
Szefie, nie! Szybko! Złapmy Harolda, zanim szef zauważy, że go nie ma!
Jest tam kto? Mam wrażenie, że zbliża się burza! Aaaa! Wypadam przez okno! Trafia mnie piorun! Co jeszcze? Nalot kosmitów? Aaaa!
Trzeba go wypuścić, zanim szef go złapie! Nie, tylko nie w muchę!
Wybaczcie, dzieci, ale muszę. W końcu kiedyś byłem w tym najlepszy. Trzy tysiące oczu, a i tak nie zauważyła, co ją trafiło. Hehehe. Wciąż jestem mistrzem.
Halo? Hej! Hej! O, chyba lepiej pójdę znowu do drzwi frontowych. A! Ekstra! Teraz utknąłem w jednym z tuneli Duncana. O, najgorszy dzień!
Wprawdzie naszemu przyjacielowi przydarzył się mały, niefortunny, magiczny wypadek. Ale Harold miał dobre życie, wypełnione dziwnymi naukowymi zagadkami i przedmiotami. Więc myślę, że miejsce tej magicznej różdżki jest tutaj obok niego.
To jest patyk!
He? Zombie? Czekajcie na mnie!
A!
Najlepszy dzień.